Witam Was, kochani, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Dość długo nie nagrywałam żadnych tam filmików, żadnych swoich przemyśleń. Yy, dzisiaj. Pewnie zastanawiacie się, za jaką operację dziękuję. No to myślę, że nadszedł ten czas, by się podzielić z Wami świadectwem cudownej Bożej łaski. trzynastego września uległam wypadkowi na hulajnodze elektrycznej. Yy, widziałam jadący w samochód, który wjeżdżał w boczną uliczkę. Ja, żeby nie wjechać w ten samochód, gwałtownie przyhamowałam. Jedną nogę ustawiłam na ziemi, zeskoczyłam jedną nogą, no a druga noga za bardzo mi się zgięła i mi poszła kość piszczelowa. Ból straszny, nie, nie do opisania. Kobieta, która prowadziła samochód, wyszła i zawezwała pogotowie. Zabrali mnie na S O R. Tam na S O R-ze porobili mi różne, różniste badania. A wstępna diagnoza była taka: skomplikowane złamanie i wymiana endoprotezy stawu kolanowego. Po prostu dla mnie to był totalny szok. Nie dość, że złamana kość piszczelowa, ból nie do opisania, to jeszcze niezaciekła diagnoza lekarzy. Ale zagipsowali moją nogę. Tak, miałam dwunastokilogramowy gips na nodze lewej i w takim stanie wysłali mnie do domu, gdyż, nie, gdyż na tamten czas nie było miejsca na oddziale ortopedyczno-chirurgicznym. osiemnastego września pojechałam już na oddział. Na umówioną wizytę zgłosiłam się na oddział. No, robili mi różne badania. Gada w moim szpitalnym, w tym szpitalnym pokoju, gdzie byłam, pod numerem pięć, były tam takie fajne panie i miałam okazję im świadczyć o Jezusie, z czego bardzo jestem zadowolona. Jakoś mijały powolutku te dni i We wtorek y, przy wizycie lekarskiej. Co rano to przychodziło około dwudziestu lekarzy, czy tak jakoś. Obejrzeli tam moje wyniki, to wszystko i powiedzieli mi jutro operacja, czyli dwudziestego w środę. A jeszcze będąc w domu, modliliśmy się całą rodziną. Łamaliśmy przekleństwo diagnozy lekarskiej. Dużo modlitwy i wiary było. I nastał ten dzień operacji. Wyobraźcie sobie, dano mi znieczulenie do kręgosłupa. Chociaż ja bardzo prosiłam, żeby to było całkowite uśpienie, stan nieświadomości zupełnej, ale lekarz, anestezjolog powiedział, że jednak nie. A kiedy zaczęłam naciskać i się pytać dlaczego, odpowiedział mi tylko tyle, że mam bardzo osłabione serce. Pojechałam na tą operację. Zrobiono mi zastrzyk w kręgosłup. Bardzo zresztą bolesny. Najpierw mi pielęgniarka szukała tam odpowiedniego kręgu, odpowiedniego kręgu w odcinku lędźwiowym. Jak ona mi wbiła tą igłę. Ból nie do opisania. Yy, I tam zaczęli mnie przygotowywać. Przywiązali moją nogę, czymś ją tam wysmarowali. Ja miałam podłączony wenflon i ciągle mi robili wlewki. Byłam bardzo zestresowana tym, że cały czas byłam świadoma. Nie wiedziałam, co tam się dzieje. Słyszę jakieś um, jak stukot od odkładanych narzędzi chirurgicznych. Dla mnie to było straszne, ale dzięki Bożej pomocy ja przetrwałam. Po operacji i ja się pytam już po operacji w czwartek na wizycie lekarskiej, jak poszła ta, ta operacja, co z moim kolanem? A pan doktor mi mówi, kolano zostało uratowane. Ja się po prostu rozpłakałam i zaczęłam mówić chwała Bogu. Zaczęłam się modlić, śpiewać. I mówię, Boże, serdeczne Ci dzięki za uratowanie mojego kolana. Wielu z Was może się zastanawiać, no właśnie gdzie? Gdzie jest ta cudowna Boża łaska? A cudowna Bo- Boża łaska była w tym, że uratowano mi kolano. Że wcale nie musieli wstawiać mi endoprotezy stawu kolanowego.
Naprawdę Bóg jest wspaniały, wielki i potężny. Ale Bóg też doświadcza ludzi, doświadcza, pokazuje zupełnie nowe rzeczy. I z tego miejsca chcę powiedzieć, że Bóg działa wielkie rzeczy, jeśli z sercem pełną wiary, pełną wiary przychodzimy do Niego, przedstawiamy Mu swoje sprawy, problemy i wtedy jest dopiero działanie Boże, kiedy jest pełnia, pełnia wiary. O dwudziestego piątego wypisali mnie już ze szpitala, już po operacji. No było i przyszłam do domu i tu dopiero w domu zaczęła się walka o każdy jeden krok. Zanim ja mm, tutaj z, z po mojego pokoju, z łóżka, zanim ja dotarłam do ubikacji, po prostu byłam cała zalana potem. To był oczywiście strach, ciągły strach, że, że mogę upaść, że może mi się w głowie zakręcić. Ale przez ten cały czas mój kochany mąż asekurował mnie. Um, teraz powiem coś o przełomach. piętnastego września. Nie, piętnastego października, przepraszam, tak. piętnastego października poszłam spełnić swój obywatelski obowiązek i wzięłam udział w wyborach. I właśnie w tym dniu pokonałam pierwszy raz, gdzieś chyba to było dwadzieścia dni od operacji, po operacji i pierwszy raz ja pokonałam schody na nogach, bo przedtem to po prostu usiadłam sobie i po prostu na tyłku pokonywałam te schody. W końcu jakoś trzeba było się ruszyć z domu. Ale wtedy piętnastego października to był przełom. Bardzo duży przełom, bo w końcu pokonałam schody, których się bardzo... Najpierw tutaj, w klatce schodowej, a następnie schody w lokalu wyborczym, który znajdował się w siedzibie gmachu szkolnego przy ulicy Daszyńskiego.
Yy, a wczoraj to jest yy, miesiąc, miesiąc i parę dni po operacji. Wczoraj sama, przed pójściem na zakupy oczywiście, mąż wyciągał wózek inwalidzki z piwnicy. Ja sobie czekałam przed klatką schodową przy takiej balustradzie i przeszłam sobie piętnaście, nie wiem ile, ponoć to jest piętnaście metrów. Przeszłam sobie sama. Oczywiście ból straszny, strach jeszcze większy, żeby broń Boże nie upaść i nie, nie narobić sobie wielkiej, większej szkody. Ale dałam radę. Kroczek po kroczku, wołając, wołając w duchu swojego Boga i Króla, żeby jego aniołowie mnie podtrzymywali i wszystko było okej. Z tego miejsca chcę Ciebie zachęcić, drogi słuchaczu, że modl- do modlitwy, do modlitwy przepełnionej wiarą, pełnią wiary. Jak uwierzysz w swoim życiu, tak też się będzie działo w twoim życiu. Jeśli uwierzysz, że coś ci się nie uda, to w, w rzeczy samej tak będzie. Wiara. Wiara jest podstawą życia chrześcijańskiego. A bez wiary, bez wiary w żadnym wypadku nie można się podobać Bogu. Zostańcie z Bogiem. Wszystkiego dobrego. Pa.